It's time!
Siemaneczko, z tej strony Zwierzakowe Stado, a dzisiaj zrobimy sobie unboxing paczki z Gryzoń Je, bo przyszła w zaskakująco szybkim tempie. No ale bez przedłużania, zaczynajmy. I mamy tutaj jaśkowe wióry Megapaka dla mojej tutaj księżniczki, dla Astorii oczywiście, bo to jest moja księżniczka najlepsza. E, tu mamy e, fakturę na takiej... Tego jeszcze nie widziałam. Dobra, parę super. E, no i tu mamy taką jakby ulotkę z Alegi e, o takich różnych produktach. Jakby, przepraszam też, jeśli coś jest z moim głosem nie tak, ale nie wiem, jakaś chrypa czy coś mnie złapało. Tak od rana. O, dobra. Mamy to. Aha, dobra, to już było rozcięte. A co to jest? Bo ja chyba... A, to! Dobra. Dobra, i mamy tutaj taką mm, kuwetę, piaskownicę dla Astorii, bo ona to drewno ciągle dziabie i ono jest wydziabane praktycznie. Taka jest. Dalej mamy takie kolby z Vita Herbal od Vitapola. O, bo prosiaczki je uwielbiałem, po prostu uwielbiają nad życie. Dalej mamy granulacik z Bifar Care Plus, bo to też jest ulubiony granulat świnek. Nie no, w sumie na drugim miejscu jest, bo Versele-Laga i tak przewyższa go. Dobra. Piasek dla Astorii z Bifara też. Aby miała w końcu w czym kopać, bo na... Nie wiem, piasek to jej drugie życie, dosłownie. O, mamy tu jeszcze sianko z Vitapola y, z hibiskusem y, osiemset gramów. O Boże, prawie mi spadło. O Boże! Jezu, dobra, jest dobrze, nic się nie stało. No i sianko z nagietkiem również z Vitapola. Z serii Vita Herbal osiemset gramów. I to co? Dobrze, i teraz prezentacja, co ja tu kupiłam. Mam nadzieję, że taki krótki filmik się jakby podobał. Bye!